Witam Państwa. Krótka odwilż w postaci dyskusji na temat przyczyny klęski w Platformie i osobistej winy Donalda Tuska stopniała jak śnieg w marcu. Donald Tusk jest zbyt wytrawnym wygą, aby pozwolić, aby ta dyskusja rozwinęła się w jakimś niepokojącym dla niego kierunku. Sięgnął więc po swoją ulubioną metodę. Po każdej klęsce ogłasza, że trzeba teraz zewrzeć szeregi i, cytuję, tylko bez samoobiczowania się. Nie dajcie sobie wmówić, że wybory prezydenckie to była klęska. No tak, to był wielki sukces dla Platformy. Więc na sali było bardzo słodko, jedynie posłanka Platformy z Koszalina chciała zadawać jakieś pytania, ale większość była bardzo niechętna. Łaskawy pan Donald Tusk zgodził się wreszcie po długich wahaniach, aby ustanowić funkcję rzecznika rządu, bo dotąd zajmował się tym osobiście i to głównie za pomocą es em esów. Najnowsze hasło brzmi tak. Polityka rządu jest bardzo dobra, ale nie potrafimy jej odpowiednio sprzedać. No więc w związku z tym Donald Tusk złożył solenną obietnicę, że będzie wdrożona akcja, która ma uświadomić Polakom, ile to ten wspaniały rząd zrobił, no ale nie potrafił dotąd tego opowiedzieć. I tak naprawdę można byłoby się uśmiechnąć, gdyby nie to, że cała ta sprawa oznacza całkowity zastój i dryf. Minister ten czy ów pewnie boi się teraz dymisji, bo rzeczywiście Donald Tusk powiedział, że z każdym z ministrów się spotka i dopiero wtedy podejmie decyzję o ewentualnych zmianach. Złośliwi dziennikarze przypomnieli, że dokładnie te same deklaracje składał we wrześniu zeszłego roku, kiedy jeszcze żadnego kryzysu ani żadnej porażki na horyzoncie nie było. I nawet bardzo życzliwy Platformie wiceszef portalu OKO kropka press Michał Danielewicz mówi tak. Umówmy się, nie będzie żadnego nowego otwarcia. Wotum się klepnie, potem Lewica zgodzi się na wszystko, bo i tak nie ma pomysłu na to, co robić. Trzecia droga wyczerpie sobie ministerstwo lub dwa i tak może dopełzną do wiosny dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Ale jest jedna nowość i tu, jak sądzę, wszystkie plotki chyba się potwierdzą. Oto Roman Giertych ogłosił, że będzie kandydatem na Platformę i podobno już organizacja Platformy zgodziła się go przyjąć. Potwierdzałoby to podejrzenia, że to właśnie Roman Giertych ma zastąpić ministra Bodnara, który już jest zmęczony, psychicznie wypompowany i potrzebuje kogoś nowego. A jeżeli Donald Tusk chce wrócić do tego, co lubi najbardziej, czyli rozliczeń z PiSem, no to kto jest lepszy od Romana Giertycha? Tym bardziej, że on pokazuje już dalej nowe kierunki, w których może iść Platforma. Oto ogłosił, że sprawa ustawek Karola Nawrockiego wcale nie, nie, nie przedawniła się. Co więcej, stwierdził, że nawet jeżeli przyjmiemy, że nowo wybrany prezydent Karol Nawrocki ma immunitet, to przecież jego żona, co dla niego jest oczywiste, która współuczestniczyła w rzekomym wyłudzeniu mieszkania od emeryta pana Jerzego, może być ścigana właśnie z tego powodu. Do tego oczywiście kolejne smaki. Roman Giertych wykrył informację jednej z agencji, że na TikToku PiS był promowany pięć razy więcej niż Trzaskowski i już stawia tezę, że w wybory najprawdopodobniej wmieszały się Chiny i będzie zasypywał komisję wyborczą informacjami o nieprawidłowościach, prokuraturę też. Zachęcił zresztą wszystkich, aby wszystkie informacje o nieprawidłowościach zgłaszać do kancelarii. Co to oznacza? W, gdy Ursula von der Leyen bardzo szybko uznała wybór Nawrockiego, pojawiły się głosy, no, że chyba tym razem albo poszła po rozum do głowy, albo Donald Trump wysłał do Brukseli wystarczająco wyraźne warknięcie, żeby nie próbowali majstrować przy wyborach, tak jak to zdarzyło się w wypadku wyborów w Rumunii. Ale Donald Tusk prawdopodobnie w pierwszej reakcji go kwaśno przyjął de- deklarację pani Urszuli von der Leyen, ale nie chce jednocześnie całkowicie tracić tej karty. I oto Roman Giertych zajmie się sprawą, a znając jego urzędniczy i prawniczy kunszt, znajdzie sto trzydzieści albo i więcej powodów, dla których wybory mogą uzn- być uznane za podlegające wpływowi zewnętrznemu lub też przeprowadzone ze złamaniem zasad prawa.
Ten e, akces e, Giertycha do Platformy to zresztą bardzo charakterystyczne zjawisko. Platforma nie planuje żadnego resetu, nie planuje żadnych nowych ofert dla młodych małżeństw, nie planuje jakiegoś programu budownictwa mieszkaniowego, nie planuje niczego, co mogłoby służyć ludziom. Natomiast Giertych to oczywiście to, co lubi Platforma najbardziej, czyli rozliczenia z PiSem, groźby, pogróżki, dwuznaczne insynuacje, czyli to, co oglądamy od półtora roku. A to, że wybory zostały przegrane, jak to przegrane? Przecież na posiedzeniu klubu, jak donosi e, portal Czysta Polityka, była wręcz słodziutka atmosfera. Coś się stało? Jakiś problem? Jakaś katastrofa? Jacyś winni? Jakieś zaniedbania sztabu? Ej, coś wam chyba się przewidziało.